Ale frajer. Się przyczaił.
In the dżungla.
A kto ma bombę? O, schody, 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 mordo. Dobrze.
O Boże, sorry.
Ale mordo, idź plantować.
O nie, ale że mi kradną wszyscy kile, no. Dajcie trochę. Ale tak porobiłem jednego typka, rzuciłem mu to tam w okno, nie?
Hmm?
I wywaliło te kraty. I chłop myślał, że ja tamtędy idę, a ja go porobiłem tak o.
Dawajcie jeszcze raz A. Aha.
To ja idę tak samo.
Aha.
No bo wygrałem wcześniejszą rundę, to idę tak samo. Ale widzę, że się plany zmieniły.
Mhm. Under.
No chodź tu, śmieciu, gdzie uciekasz?
Czekaj.
Nie, do góry, do góry, do góry. Do góry. Y, do góry. Nie.
Gdzie wy jesteście? Na B?
Mhm.
No. A gość chciał iść underem na...
Dawajcie. Czysto.
Coś mi tu śmierdzi. A psy?
Ej, mam typa, który się nie mył pół roku.
Lecajcie. Ja pierdolę.
Skąd to strzela?
A psy. No.